Dyliżanse. I proszę Państwa, oczywiście zanim jeszcze dojedziemy do Smolnika, czyli skąd Także ruszamy 10 km tymi pojazdami w jedną stronę, potem wracamy w drugą stronę, też 10 km. Jak popatrzymy na historię tego regionu, a muszę Państwu powiedzieć, że Bieszczady kiedyś, a dzisiaj jak cofniemy się do dawnych czasów, prawda, uszczelnić dokładnie to wszystko. No i oczywiście
Nie, nie zamknąłem, bo nie mam kluczy. Nie mam kluczy. Kto tam ma klucz?
Witek, Witek, on otworzył, tak?
Bo nie chcieli razem wszyscy, nie?
Tak, a tu są same dzieci, więc przez to tak jest.
Tak.
Widać znak.
W tej drewnianej stacji była wtedy w Bawigrodzie mieszkaliśmy.
Prawda, a ty do ten 23 masz. No. Ty cały czas
Mhm. Wybierzesz najlepsze.
Ja sobie nafilmowałam najgorszy. Jaka z tym mucha lata.
To się bardziej nazywa dzisiaj ślusarstwo, można powiedzieć.
O, no to może tak, no.
Nie ma chyba już.
Około 3 godzin czas przejścia, tam i z powrotem.
Nie, ja myślałem, że ten ślad będzie większy.
Jest jędrz.
Dobra, to idzie pływać.
A to coś dla ciebie.
Cały szef najważniejszy.
Fajne faktycznie.
To już przyczepy.
No, no, no.
Można mu było polać.
Spał na saniach.
Celowo część przerysowałam w domu z powrotem, no bo mi się uśmiecha teraz 2 tygodnie.
Nie wiadomo w którym. Co tam jest za ten święty tam na górze?
Ostatnio co w tym, co w Czarnej, nie?
Niedźwiedzie.
Na razie tylko znak jest, uwaga, niedźwiedzie.
Ile?
Nie?
O, tak.
Prawda, mam telewizor, ale go powiem, w ogóle nie oglądam. Rzadko kiedy go włączam.
No.
I potem tam widać, dokładnie widać dach pensjonatu. Widzicie teraz?
No widać.
Nie?
No, dokładnie.
Każda sowa to było ulubieniec.
Znaczy, ale to już chyba nie.
To są, mówię, historie, które miały miejsce już dawno i dzisiaj to już nie ma szans, żeby ten układ ratyfikować, bo wiadomo, co by się